Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, 2 sierpnia. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Jeremiasza. Na początku panowania Jojakima, syna Jozjasza, króla judzkiego, Pan skierował następujące słowo do Jeremiasza. To mówi Pan: stań na dziedzińcu domu Pana i mów do mieszkańców wszystkich miast judzkich, którzy przychodzą do domu Pana oddać pokłon. Wszystkie słowa, jakie poleciłem ci im oznajmić. Nie ujmuj ani słowa. Może posłuchają i zawróci każdy ze swej złej drogi. Mnie zaś ogarnie żal nad nieszczęściem, jakie zamyślam przeciw nim za ich przewrotne postępki. Powiesz im, to mówi Pan, jeżeli nie będziecie mi posłuszni, postępując według mojego prawa, które wam ustanowiłem, i jeśli nie będziecie słuchać słów moich sług, proroków, których nieustannie do was posyłam, mimo że jesteście nieposłuszni, zrobię z tym domem podobnie jak z Silo, a z tego miasta uczynię przekleństwo dla wszystkich narodów ziemi. Kapłani, prorocy i cały lud słyszeli Jeremiasza mówiącego te słowa w domu Pana. Gdy zaś Jeremiasz skończył mówić wszystko to, co mu Pan nakazał głosić całemu ludowi, prorocy i cały lud pochwycili go, mówiąc: musisz umrzeć. Dlaczego prorokowałeś w imię Pana, że z tym domem stanie się to, co z Silo, a miasto to ulegnie zniszczeniu i pozostanie niezamieszkałe? Cały lud zgromadził się dookoła Jeremiasza w domu Pana. To dzisiejsze słowo jest skierowane przede wszystkim do tych, którzy są posłani do jakiejś misji. Mają robić bardzo konkretne rzeczy, które Pan Bóg przez nich robić chce. Bóg mówi bardzo konkretnie: rób to i to, odtąd dotąd. My mamy wielką pokusę, żeby zrobić lepiej. A dziś Słowo Boże mówi bardzo konkretnie. Mów to słowo, które ja ci dałem, nie to, które ci nie dałem. Rób to, co ci kazałem robić, a nie to, czego ci nie mówiłem. Mamy wielką pokusę, żeby kombinować po swojemu i ulepszać to, co Pan Bóg do nas mówi. Postarajmy się to zrozumieć w pokorze, że naprawdę lepsze jest to, co mówi On sam. Posłuszeństwo Bogu nas chroni i pomaga innym. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.